Masz wspólnika w biznesie? To posłuchaj tej historii, bo to, co zrobił jeden człowiek, mogło zniszczyć firmę wartą miliony. Najgorsze jest to, że to samo może zrobić każdy wspólnik w każdej firmie. Opowiem Ci historię jednego z moich klientów, Łukasza, który do nas trafił przez rekomendację i w-, trafił do nas w bardzo specyficznym momencie w swoim biznesie, bo to była sytuacja dwa lata temu, chyba grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci, w którym z dnia na dzień zorientował się, że jego wspólnik zniknął z biznesu. Po prostu z dnia na dzień postanowił wyjechać za granicę, przestał odbierać telefony, przestał odbierać maile i tak naprawdę słuch po nim zaginął. Stwierdził generalnie, że musi sobie zrobić przerwę od biznesu, musi wyjechać za granicę, odpocząć, przemyśleć sobie kilka spraw. I nie byłoby w tym nic dziwnego, albo strasznego tak naprawdę, gdyby nie fakt, że ten wspólnik, który zniknął, po pierwsze miał pięćdziesiąt procent udziału w tej firmie, a po drugie był odpowiedzialny za połowę kluczowych procesów w firmie. To znaczy, że bez niego, bez jego udziału, bez jego obecności, bez jego wiedzy ta firma nie mogła normalnie funkcjonować. I właśnie w tym kluczowym momencie Łukasz stwierdził, że potrzebuje pomocy, żeby sobie poradzić, że to jest ten moment, w którym okej, trzeba zacząć działać i potrzebuje prawnika, żeby mnie przez to przeprowadził. Pierwsze, co robię w takiej sytuacji, to uspokajam klienta. Bo zazwyczaj to są emocje i on przychodzi i mówi, słuchaj, firma mi się wali, musimy coś szybko zrobić, nie mam dostępu do konta, muszę wypłacić pensję za dwa tygodnie i tak dalej, i tak dalej. Więc pierwsza, pierwsza moje myśli, pierwsze moje zadanie jest takie, musimy zrobić analizę sytuacji, to znaczy gdzie jesteśmy, jakie mamy możliwości działania i co musimy zrobić, żeby mieć taki quick win, czyli pierwsze czynności, pierwsze działania, które zabezpieczą nam prawidłowe działanie biznesu. Czyli gdzie mamy ryzyka, jak musimy je zabezpieczyć i tak dalej. Wyciszyć emocje, uspokoić działania i wtedy przejść do kolejnego etapu, czyli do strategii. W tym etapie, w którym Łukasz do nas trafił, był na poziomie chyba ośmiu albo dziesięciu milionów przychodu. Biznes założony przez dwóch przyjaciół, dwóch kolegów, którzy stwierdzili, że okej, będą rozwijali razem firmę i podzielą się sprawiedliwie. No a sprawiedliwie to jak? No po pięćdziesiąt procent. <laughs> No i po pięćdziesiąt procent no okazuje się, że to pozornie jest sprawiedliwe, ale tak naprawdę w krótkiej perspektywie zgadza się, natomiast w dłuższej perspektywie jest bardzo konfliktogenne i jest duże ryzyko blokowania w ogóle biznesu. Oni akurat prowadzili e-commerce, ale tak naprawdę ta sytuacja tak modelowo, ona może się zdarzyć absolutnie każdym biznesie, w każdej branży, w firmie małej, średniej albo dużej, niezależnie od tego tak naprawdę, czy wspólnikami są przyjaciele, czy to jest rodzina, mąż z żoną, czy po prostu obcy sobie partnerzy biznesowi. Tak jak większość po prostu firm w Polsce, otworzyli sobie biznes i otwierając ten biznes, zaczynając rozwijać swoją firmę, tak naprawdę patrzyli na biznes przez takie biznesowe różowe okulary, nie? Czyli myśleli, ok, skalujemy, zatrudniamy ludzi, sprzedajemy, musimy sobie zapewnić dostawców i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie zadali sobie tych pytań takich challenge'ujących, trudniejszych, czyli co będzie, jak nam nie wyjdzie, co będzie, jak jeden z nas umrze albo zniknie z firmy, na przykład wyjedzie na drugi dzień, Co będzie, jeżeli będzie trzeba dolać kasy do spółki? Czyli nie odpowiedzieli sobie na te pytania i co więcej, nie spisali sobie tych scenariuszy. Czyli tak naprawdę nie zrobili sobie takiego porozumienia wspólników, Founders Agreement, i nie przewidzieli sobie scenariuszy działania na wypadek sytuacji awaryjnych. I dodatkowo mieli po pięćdziesiąt procent udziałów. Czyli tak naprawdę sytuacja, w której masz po pięćdziesiąt procent udziałów i żaden ze wspólników nie ma większości, nie może przegłosować jeden drugiego, to powoduje, że do podjęcia jakiejkolwiek strategicznej decyzji w biznesie potrzeba jest pełna zgoda dwóch wspólników. I teraz, jeżeli mamy sytuację, w której jeden wspólnik ma słabszy moment, jest jakiś konflikt między wspólnikami, no to sytuacja pięćdziesiąt na pięćdziesiąt powoduje, że oni nie mogą się dogadać, nie mogą podjąć kluczowej, żadnej kluczowej decyzji w biznesie, czy wziąć inwestora, czy podpisać umowę z kluczowym dostawcą, czy robić ekspansję za granicę i tak dalej, i tak dalej, bo żaden nie może, jeden nie może przegłosować drugiego. A po drugie, jeżeli jest taki konflikt, sytuacja pata decyzyjnego czy konfliktu, oni nie wiedzą, jak się zachować, dlatego że nie mają spisanych tych scenariuszy awaryjnych, nie wiedzą tak naprawdę, kto w tej sytuacji konfliktowej może podejmować decyzję, kto powinien podejmować decyzję, albo jeżeli nie mogą się w ogóle dogadać, to tak naprawdę w którą stronę pójść. Czy my się rozstajemy w biznesie, czy, czy mamy podzielić firmę, czy mamy też jeden ma wykupić drugiego, a jeżeli ma wykupić, to za ile? I tu zaczynają się emocjonalne przepychanki, które zazwyczaj prowadzą do tego, że zarówno każdy ze wspólników, jak i sama spółka dostaje po tyłku, no bo wszyscy skupiają się na tym, żeby prowadzić konflikt, żeby sobie dogryzać, a biznes nurkuje wtedy, nie? Bo konflikt widać wewnątrz firmy, czyli wśród wspólników i widać go na zewnątrz, to znaczy bardzo często y, wśród dostawców, klientów jest takie wrażenie, że w firmie nie dzieje się dobrze, no i to powoduje rzeczywiście, że to się przekłada negatywnie na wynik finansowy. Nie ma jakiegoś jednego trybu, w którym ja bym powiedział, niezależnie od tego, z kim prowadzisz biznes, jaka to jest branża, to trzeba po prostu zastosować jeden wzór, formularz, albo template porozumienia wspólników i będzie dobrze. Za każdym razem musimy to dostosować do specyfiki branży i tak naprawdę wspólników, nie? Relacje, jakie oni, jakie oni mają, więc ten proces jest trochę bardziej złożony, bo musimy zbadać tak naprawdę, co wy będziecie robili w biznesie jako wspólnicy, co kto wnosi do tego biznesu, jaki macie cel, po co robicie ten biznes, czy chcecie go sprzedać, czy chcecie zrobić taki biznes międzypokoleniowy i na bazie tego musimy dostosować te relacje. Powiedzieć, ok, to może być pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jasne, jak najbardziej, ale musimy się zabezpieczyć na sytuację, w której wy w tym układzie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt nie będziecie w stanie się porozumieć, więc musimy spisać sobie sytuację, czy też scenariusze awaryjne. Albo możemy zrobić, nie wiem, sześćdziesiąt do czterdziestu, dziewięćdziesiąt do dziesięciu, to jakby sprawa jest drugorzędna. Natomiast najważniejsze jest to, żeby sobie te wszystkie ustalenia, te czarne scenariusze na początku ustalić, porozmawiać o nich i później spisać w formie dokumentu. Ja zawsze mówię moim klientom, słuchajcie, porozumienie wspólników to jest taki dokument, taka polisa ubezpieczeniowa, którą podpisujecie i sobie wsadzacie do szuflady. Zawsze życzę moim klientom, żebyście nigdy nie musieli wyciągać tego porozumienia wspólników z szuflady, bo jeżeli go nie wyciągacie, to znaczy, że w biznesie jest wszystko ok. Ale jeżeli jest sytuacja konfliktowa, to wtedy wiecie, że otwieracie szufladę, Wyciągacie papier i krok po kroku macie tam opisane, jaka jest procedura postępowania awaryjnego w sytuacji konfliktowej. Jeżeli miałbym szacować, to zdecydowana większość, myślę, że w okolicach dziewięćdziesiąt procent polskich firm nie ma porozumień wspólników. Sytuacja, w której był Łukasz, to była taka modelowa sytuacja, w której wspólnicy nie mogą się dogadać i szukają pomocy w rozwiązaniu tego konfliktu, który, w którym się już znaleźli. Jeżeli nie mają porozumienia wspólników, czyli nie mają tej instrukcji postępowania, w któ-, według której moglibyśmy dalej sobie postępować, no to szukamy rozwiązania tej sytuacji. A rozwiązań jest kilka. Pierwsze rozwiązanie, które ja tak naprawdę rekomenduję i do którego zawsze doprowadz-, staramy się doprowadzić, to jest negocjacja. My jako pełnomocnik profesjonalny, jako ludzie, którzy też mieli doświadczenie już z wieloma konfliktami, staramy się wejść profesjonalnie, ułożyć strategię działania i negocjacji, odciąć trochę tych wspólników, żeby nie siedzieli przy wspólnym stole, bo, bo zazwyczaj tam są emocje, czyli my staramy się odsunąć emocje na bok i prowadzić profesjonalne negocjacje, które pozwolą tak naprawdę uratować firmę, a po drugie sprawić, żeby każdy wspólnik w tej sytuacji czuł się wygrany, to znaczy, że dostał to, co chciał dostać. Drugi scenariusz jest taki, że idziemy na wojnę. To są działania już formalne, bardzo często jakieś postępowania sądowe, które mają na celu no, w sposób jakiś przymusowy, arbitralny rozwiązać sytuację między wspólnikami. To też jest możliwe, natomiast nie jest to najlepsza forma rozwiązywania tego typu sytuacji, dlatego że jest czasochłonna i kosztochłonna. I bardzo często zanim dojdziemy w ogóle do rozwiązania jakiegokolwiek tej sytuacji, nie wiem, pozytywne, negatywne, w zależności od perspektywy, to bardzo często biznes dostaje już po tyłku na tyle, że tam nie za bardzo jest co e, ratować. Trzecie rozwiązanie tej sytuacji jest takie, że po prostu nie robimy nic, czyli jesteśmy bierni. Duża część wspólników w Polsce, będąc w takiej toksycznej relacji między wspólnikami, rzeczywiście wybiera tą opcję, czyli nie mają na tyle gdzieś tam asertywności, czy odwagi, czy determinacji, żeby cokolwiek z tym zrobić, więc postanawiają trwać w tej sytuacji konfliktowej, bardzo często toksycznej, no w imię tego, że prowadzimy razem biznes, jakoś tam jest, niezbyt zdrowo, może bardziej nerwowo, ale jednak jest, jakieś tam pieniądze z tego są, więc zostają w tej sytuacji i nic nie robią. Zazwyczaj, jeżeli już jesteśmy w konflikcie, to jest za późno, żeby robić porozumienie wspólników. No bo porozumienie wspólników to jest ten dokument, który spisujemy, jak jest między nami dobrze, jak chcemy razem prowadzić biznes, jak mamy wspólną wizję, wspólny cel i sobie spisujemy scenariusz, jakby scenariusze postępowania na wypadek, gdyby coś się między nami złego wydarzyło. Natomiast sytuacja, w której był ten klient, no te złe sytuacje, czyli ta sytuacja konfliktowa już się wydarzyła, więc ta linia odcięcia nastąpiła, już jest za późno, żeby robić porozumienie wspólników, bo my już nie chcemy <laughs> prawdopodobnie prowadzić razem biznesu, więc teraz Tak naprawdę całe skupienie, cała energia polega na tym, żeby bardzo rzadko pogodzić wspólników, ale do, doprowadzić do jakiejś sytuacji, w której nastąpi rozstanie i rozstanie nastąpi w taki sposób, żeby każdy wspólnik e, czuł się w jakiś sposób wygrany. I tak też zrobiliśmy tutaj w tej sytuacji. Prowadziliśmy negocjacje, które trwały około czterech pięciu miesięcy. Po tym czasie udało się wynegocjować scenariusz, w którym jeden wspólnik wykupuje drugiego po określonej cenie, w określony sposób. Zrobiliśmy tego całą strukturę, przeprowadziliśmy cały proces i finalnie skończyło się to na tym, że jeden wspólnik wykupił z biznesu drugiego na określonych zasadach. W tym przypadku było tak, że mój klient, czyli Łukasz, został w biznesie, wykupił drugiego wspólnika, no i teraz nadal rozwija ten biznes, bardzo dobrze mu idzie. Niezależnie od tego, czy prowadzisz biznes z rodziną, z żoną, z mężem, z przyjacielem, czy też po prostu ze zwykłym partnerem biznesowym, to ważne jest to, żeby zadbać o porozumienie wspólników, czyli w tym etapie, w którym się jesteście w stanie się dogadać, żeby podpisać ten dokument, który kosztuje kilka tysięcy złotych. Natomiast jeżeli tego nie zrobisz i popadniecie w konflikt wspólników, a prędzej czy później popadniecie, to te wydatki na rozwiązanie konfliktu będą znacznie wyższe. Mam taki przelicznik, że tysiąc złotych zaoszczędzone albo niewydane na porozumienie wspólników, to jest około stu tysięcy złotych wydanych na rozwiązanie konfliktu wspólników. Czyli dodatkowe koszty, poza tym czas. W przypadku Łukasza to było kilka miesięcy i zazwyczaj rozwiązanie konfliktu trwa kilka miesięcy. I to jest kluczowe, bo to jest czas, w którym biznes stoi. To jest czas, który jest poświęcony na rozwiązanie konfliktu wspólników, a nie na prowadzenie biznesu. Czyli mamy koszty, mamy czas i mamy koszty pośrednie. A koszty pośrednie to jest utrata pracowników, którzy nie chcą pracować w firmie, w której właściciele się kłócą, i potencjalnie utrata klientów, partnerów biznesowych i generalnie przychodu, czyli wynik finansowy spółki spada. Jeżeli miałbym mieć jedną radę dla wszystkich osób, które prowadzą biznes ze wspólnikiem albo mają zamiar zacząć prowadzić biznes ze wspólnikiem, to jest taka. Róbcie porozumienia wspólników. Jeżeli nie wiecie, jak się do tego zabrać, to bardzo dobrym startem jest pobranie darmowej checklisty dotyczącej porozumienia wspólników. Link znajdziecie w opisie.